Szanowny Panie Przewodniczący, bardzo dziękuję za zaproszenie na to świetne doroczne spotkanie. Ogromnie się cieszę, że mogę się z wszystkim Państwem spotkać. To jest mój potencjalny konflikt interesów. Proszę Państwa, wytyczne nam mówią o skali CHA2DS2-VASc i to jest oczywiście skala, którą stosujemy na co dzień. One bardzo dokładnie precyzują, za co należy przyznać punkt, który świadczy o ryzyku zakrzepowo-zatorowym. Pani profesor Undas w swoim wykładzie mówiła o tym, że właściwie na powikłania krwotoczne prawie nie zwracamy uwagi. Taka jest siła tego ryzyka powikłań zakrzepowo-zatorowych. Niemniej takie decyzje musimy podejmować. Skala HAS-BLED w jednym wydaniu wytycznym była pominięta, ale teraz do niej wróciliśmy. No i pytanie, czy te skale wystarczą, czy też mamy szukać biomarkerów innych. Jak Państwo widzicie, nowy przewodnik EHRY właściwie nie mówi o tym, żeby poszukiwać innych markerów, które świadczą o zagrożeniu powikłaniami zakrzepowo-zatorowymi. Mówi o tym, żeby ocenić wskazania i przeciwwskazania do leczenia przeciwzakrzepowego, a tych przeciwwskazań prawie nie ma. Natomiast takie poszukiwania trwają. One się zaczęły jeszcze wtedy, kiedy zdarzało nam się w profilaktyce stosować leki przeciwpłytkowe, a nie leki przeciwzakrzepowe. I profesor Lip, który jest niewątpliwym autorytetem w tej dziedzinie, uważał, że może warto by było do tej skali dodać czynnik von Willebranda, dlatego że on świadczy o uszkodzeniu endotelium, a skoro uszkodzenie endotelium, to najpewniej większe ryzyko udaru mózgu. Zrobił takie badanie, w którym to zestawił i okazało się, że na ryzyko udaru mózgu nie ma specjalnego wpływu dodanie do tej skali oznaczenia poziomu czynnika von Willebranda. To ma wpływ oczywiście na wszystkie powikłania naczyniowe. I w tych dawniejszych latach zaczęto uwzględniać rozmaite elementy biochemiczne, które wydawało się, że być może wpłyną na to, że będziemy mieli jeszcze lepszą skalę, na podstawie której będziemy mogli to ryzyko określać. Taką skalą była między innymi skala ATRIA, która uwzględniała białkomocz jako taki czynnik, bo zwróćcie Państwo uwagę na to, że w skali CHA2DS2-VASc brakuje oceny wydolności nerek, no i uznano, że być może proteinuria byłaby takim elementem, a jeszcze dodatkowo oznaczano tutaj jak jeden punkt można było przyznać za klirens kreatyniny poniżej 45. I wreszcie powstała skala ABC, która uwzględniała zarówno troponiny, jak i NT-proBNP jako czynniki ryzyka. Ona była dość trudna w stosowaniu. To był taki schemat, który uwzględniał zarówno ryzyko udaru, jak i ryzyko powikłań krwotocznych i był odpowiedni kalkulator, ale również w praktyce okazało się, że tak naprawdę skala CHA2DS2-VASc, którą się posługujemy, jest porównywalna z tymi skalami. W ubiegłym roku w Circulation ukazała się praca, która wróciła do tej skali, badając ryzyko zagrożenia powikłaniami zakrzepowo-zatorowymi właśnie w populacji chorych, którzy jeszcze nie byli leczeni przeciwzakrzepowo. To była część populacji badania Active A i Averroes i była to minimalna przewaga, ale nieistotna statystycznie. I teraz, jak Państwo wiecie, duży rejestr GARFIELD, którego jednym z elementów było powstanie skali GARFIELD. Skąd ten pomysł? No to otóż badacze uznali, że dopóki ryzyko udaru niedokrwiennego nie jest właściwie ocenione na podstawie baz danych, no to trudno jest ocenić korzyści z leczenia przeciwzakrzepowego, no a istnieje ciągle ryzyko powikłań krwotocznych i zaczęto opracowywać tę skalę. Ona miała bardzo takie skomplikowane założenia, jeśli idzie o powstanie tego algorytmu, ale zwróćcie Państwo uwagę na to, że ona uwzględniała śmiertelność z wszystkich przyczyn. My coraz częściej patrzymy na pacjentów pod tym kątem w różnych badaniach randomizowanych w kardiologii, a jeśli idzie o populację pacjentów z migotaniem przedsionków, może jest to szczególnie ważne z tego względu, że to jest populacja starsza, a jak wiemy, u osób powyżej 70 roku życia no przynajmniej są 4 choroby współistniejące, więc ta śmiertelność z wszystkich przyczyn też jest istotnym elementem. Otóż, tak jak powiedziałam, stworzono taki nowy algorytm. Ta skala jest oparta o ocenę śmiertelności, ryzyka udaru, powikłań krwotocznych i ma nam ułatwić podjęcie decyzji o włączeniu leczenia przeciwzakrzepowego. My znowuż jesteśmy teraz znacznie bardziej ofensywni niż byliśmy jeszcze kilka lat temu, jeśli idzie o leczenie przeciwzakrzepowe. Niemniej taka skala jest szalenie potrzebna, zwłaszcza u chorych teoretycznie niskiego ryzyka. Otóż analizując częstość zdarzeń zależnie od skali CHA2DS2-VASc, zauważono, że jak Państwo widzicie, wtedy, kiedy w tej populacji z zerem punktów według skali CHA2DS2-VASc, jednak jest istotny element śmiertelności z wszystkich przyczyn, niemało udarów niedokrwiennych i powikłań krwotocznych, ale bardzo dobrze to widać w populacji z jednym punktem w skali CHA2DS2-VASc. I teraz popatrzmy, jak wygląda ten kalkulator. Otóż jeśli mamy pacjenta niskiego ryzyka, czyli mężczyznę, który ma jeden punkt w skali CHA2DS2-VASc, albo kobietę dwa ze względu na płeć, ma 53 lata, tętno 84, ciśnienie skurczowe 120, bez wywiadu udaru mózgu, bez krwawienia w wywiadzie, Ma frakcję wyrzucania, oceniając czynniki ryzyka powikłań krwotocznych, poniżej 40% i miał wcześniej przepisywany doustny antykoagulant, ale nie stosuje tego doustnego antykoagulantu. Proszę zobaczyć, że różnica między tym, czy będzie leczony przeciwzakrzepowo taki pacjent, czy nie będzie leczony przeciwzakrzepowo, jest ogromna, zarówno jeśli idzie o śmiertelność roczną, jak i o ryzyko udaru mózgu i poważne powikłania krwotoczne. Śmiertelność 1,5% w grupie leczonych przeciwzakrzepowo i 2,3% u tych, którzy nie są leczeni przeciwzakrzepowo. Więc taki kalkulator może być pomocny nawet przy dyskusji z pacjentem na temat tego, chorzy się bardziej obawiają krwawień niż udaru, bo nie mają wyobraźni, czym jest udar. Ale pokazując te korzyści z włączenia leczenia przeciwzakrzepowego, myślę, że możemy też uzyskać efekt lepszej współpracy z pacjentem. U chorych wysokiego ryzyka również ta różnica, tutaj mamy pacjenta, który ma 4 punkty w skali CHA2DS2-VASc i 3 punkty w skali HAS-BLED, czyli jest chorym wysokiego ryzyka zarówno powikłań krwotocznych, jak i udaru mózgu. Spójrzmy, że u tego, który jest leczony przeciwzakrzepowo, ryzyko zgonu po 3 miesiącach 3,7, po roku 12,4, to jest chory bardzo wysokiego ryzyka, a jeśli nie jest leczony przeciwzakrzepowo, po 3 miesiącach 5,68, a śmiertelność roczna powyżej 18%. Więc ta skala jest pomocna. Ukazała się również publikacja, która ocenia te parametry, które są brane pod uwagę w okresie obserwacji dwuletniej. I jak Państwo widzicie, te wszystkie podstawowe elementy, które stanowią zagrożenie u chorych, one właściwie w tej dwuletniej obserwacji mają nadal znaczenie. Skala jest dostępna, jest kalkulator na stronie internetowej. I to są te skale, którymi dysponowaliśmy i dysponujemy do teraz. One są wszystkie skalami zwalidowanymi, ale to przezrocze już wielokrotnie było pokazywane. No, wiemy o tym, że my w tej chwili tak całościowo patrzymy na migotanie przedsionków i tych czynników ryzyka wystąpienia migotania przedsionków jest bardzo dużo. I najnowsze wytyczne, poza innymi elementami, o których mówią jako o czynnikach ryzyka udaru mózgu, mówią o markerach biochemicznych. I popatrzmy, ileś tych markerów jest wymienionych. One są wszystkie przebadane.
Ale jak sobie na przykład spojrzymy na zespół metaboliczny, który niewątpliwie jest czynnikiem ryzyka migotania przedsionków, i spojrzymy na biomarkery tego zespołu metabolicznego, to zobaczcie Państwo, ile ich jest i każdy z nich w jakiś sposób wpływa albo na przebudowę przedsionka, albo na kurczliwość przedsionka, albo na przebudowę, innymi słowy, na elementy zapalne. Innymi słowy, tych markerów jest bardzo dużo i musimy sobie zadać pytanie, jak w tej codziennej praktyce lekarskiej my mamy z tych biomarkerów korzystać. One są, że tak powiem, rozmaite, poza biomarkerami biochemicznymi, oczywiście pewne zmiany w elektrokardiogramie, w badaniach obrazowych. No tutaj echo oczywiście wiedzie prym, ale również rezonans, tomografia komputerowa, elementy miażdżycy, no ale również badania genetyczne, które też mają wpływ przede wszystkim na samo migotanie przedsionków, ale również mogą być bardzo pomocne w ocenie ryzyka powikłań zakrzepowo-zatorowych. Jaki powinien być taki idealny biomarker? No, oczywiście on powinien być prosty do oznaczenia, nie być zbyt kosztowny, żebyśmy mogli z tego szeroko korzystać i mający dużą czułość w tym, co chcemy zbadać. Ale uważa się w tej chwili, że takie kryteria, które spełniają te markery, z których korzystamy, to jest tak naprawdę informacja o tym, o przetrwałym, utrwalonym migotaniu przedsionków, o zmianach w tętnicach szyjnych i ciągle uważa się, że markerami są troponiny, NT-proBNP i D-dimery, które nie są badaniami specyficznymi, ale oczywiście dają nam wyobrażenie na temat zagrożenia wynikającego z chorób przede wszystkim układu krążenia. Prowadzone są szerokie badania biomarkerów. Tutaj ja przytaczam badania opublikowane w ubiegłym roku, duża kohorta prospektywna, w których wybrano stu kilkudziesięciu chorych, u których oznaczono wyjściowo biomarkery. Jak Państwo widzicie po prawej stronie tego przezrocza, tych biomarkerów oznaczono bardzo dużo i na końcu drogi okazało się, że 4 z nich mają znaczenie kliniczne i one rzeczywiście są markerami prognostycznymi powikłań zakrzepowo-zatorowych, zwłaszcza udaru mózgu. I to jest interleukina 6, NT-proBNP, cystatyna C i czynnik 8. I to, co jest interesujące w tej publikacji, to że tak naprawdę interesuje nas liczba markerów, które są powyżej normy i im jest większa ta liczba, tym to zagrożenie jest większe. No i wreszcie badania genetyczne, o których wiemy, że one się rozwijają bardzo szeroko, no ale są dość trudno dostępne i to na pewno potrwa, nim one będą w codziennej praktyce klinicznej. Te nowe biomarkery w badaniach biochemicznych są zarówno badane z krwi, osocza, pobieranych tkanek. Ja tutaj chcę tylko Państwu pokazać, ile ich jest i ile jest ich badanych w tym kontekście. Ale są też takie prace, które zestawiają czynniki kliniczne, biomarkery i badania genetyczne. Tutaj jest przykład tego typu badania. I co się okazało, że ta poligenowa skala ryzyka i NT-proBNP są podobne, jeśli idzie o swoją czułość i specyficzność w ustalaniu tego ryzyka, czyli bardzo duże badania, a my stosunkowo prostą metodą, dość powszechną w kardiologii w tej chwili, właściwie możemy się do tego zbliżyć. Oczywiście uważa się, że będzie poprawa tej poligenowej strategii ryzyka, ale wtedy, kiedy będą takie dodatkowe polimorfizmy pojedynczych nukleotydów. No i oczywiście, jak zwykle musimy wyważać, prawda, jakie mamy korzyści i jakie mamy ograniczenia z badania biomarkerów. Niewątpliwymi korzyściami jest to, że mamy jakiś dodatkowy, obiektywny parametr i że mamy zidentyfikować chorych najwyższego ryzyka. Dodatkowo możemy monitorować efekty leczenia, ale to, co jest moim zdaniem najważniejsze, jeśli idzie w tej chwili o biomarkery, to to, że one nam może pomogą w zrozumieniu patofizjologii migotania przedsionków, które przecież, no podobnie jak niewydolność serca, ma ileś czynników, które je powodują. Jakie są ograniczenia? No, gdybyśmy czekali na wyniki biomarkerów i chcieli je oznaczać, to na pewno byśmy później wkraczali z leczeniem. Te markery nie są specyficzne. Oczywiście ma znaczenie czas pobrania i podobnie jak w ocenie skal, które powinny być robione co pewien czas, to te biomarkery też się zmieniają w czasie. Nie mamy norm, które jednoznacznie wskazują na ich wartość w migotaniu przedsionków, no i oczywiście koszty. Także podsumowując, skala CHA2DS2-VASc jest ciągle podstawową skalą dla podejmowania decyzji o leczeniu przeciwzakrzepowym. Biomarkery na pewno stanowią postęp. Mają wady i zalety, o których mówiłam, ale w indywidualnych sytuacjach na pewno mają znaczenie przy podejmowaniu decyzji. Skala GARFIELD jest łatwa w użyciu i może być najbardziej przydatna wtedy, kiedy chcemy pacjentowi pokazać takie korzyści z włączenia leczenia przeciwzakrzepowego. No i oczywiście indywidualizacja leczenia, o czym mówimy coraz częściej. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.